Dzień dobry, dzień dobry, witam, witam w kolejnym tygodniu. 7 godzina. Dzisiaj mamy 15 lutego. Tak jak w ostatnim odcinku wspominałem, dzisiaj rano jadę na załadunek do Owadowa na Nordkalk. Tam ładuję wapno do dwóch gospodarzy na Dolny Śląsk. No i później pewnie będzie standardowo KGHM na Parczew. I załadowany w Nordkalku, trochę się zeszło standardowo. Już dojeżdżamy sobie do Sulejowa i pędzimy, tylko tam jakoś coś wyszło, zamieszanie z tymi zamówieniami, że coś tam nie ten asortyment, coś tam, coś tam wyjaśniają i mam się za chwilę gdzieś tu zatrzymać, przycupnąć, poczekać na informację, czy jedziemy z tym zamówieniem, czy będzie przeładowywane, zmieniane, czy jak, no nie wiem. Przed Piotrkowem będzie Statoil, to tam sobie na Statoila zjadę, więc i tam poczekam na rozwój sytuacji. A tak swoją drogą, no to też bezsensowne, bo to kierowca podobno ma wykonywać pracę handlowca, który sprzedaje ten towar, nawóz, wapno. I to ja mam się jako kierowca dopytywać, czy to będzie ładowane, czy to takie pan zamawiał, czy nie takie, czy siak.
No ja biorę wypłatę handlowca, to jak będę brał jego wypłatę, to będę się dopytywał. No. Ja to dostaję zlecenie na daną godzinę, no to niech już sobie ładują to, co ma być zamówione. I to, co se kto tam zamówił. A jak ktoś się bachnął, tak jak handlowiec w zamówieniu, to niech teraz odpowiada za to. Niech płaci za transport tej nazad.
A few moments later.
No i moi drodzy parafianie, wyjaśniło się. Zmiana adresu była. Nie jedziemy już do tej Nowej Soli, tylko jedziemy do Świebodzina. Do Świebodzina zostawiamy tam pierwsze miejsce na punkcie, a drugie miejsce zostało bez zmian.
Dajcie tu jakąś muzyczkę.
Why didn't I know from the very start? Oh, you left me here just to fall apart. If I wrote you a letter, would I have a chance?
No jak widzicie, już jestem na parkingu. Która od 8 jest czynna, więc zatrzymałem się 20 km przed Świebodzinem na Amiku w Lutolu Suchym, stacja kolejowa. No i tu zostaję do rana, tak po 7 sobie ruszę. 7:30 gdzieś. I spokojnie mi wystarczy. <clears throat> Drugie miejsce zostaje bez zmian. A później też już mam robotę daną. Cześć kochani, wyjeżdżamy, trochę śniegiem przysypało w nocy. Ślizgamy się, bo przecież cep, kurde, sobie na wakacje się wybrał, a tu pod górkę trzeba trochę się rozpędzić, żeby wyjechać. Ale cep, kurde, wyjeżdża sobie spacerkiem. I jeszcze dwa razy zadusił auto. Jedziemy rozładować te 7 ton wapna w Świebodzinie i jedziemy na drugie miejsce.
I jedno miejsce rozładowane. Trochę trzeba było poczekać, bo jedno auto jeszcze z wczoraj stało nierozładowane. I wyjeżdżamy. 70 km mamy do drugiego miejsca. Przeszło, przeszło. Dobra, wyjeżdżamy.
Denim jeans, broken dreams in my pocket. Golden thing round my neck like a locket. Carve your name in my mind, 'cause you caught it. You caught it. You're golden, golden, honestly you know it. Me under the streetlight at the end so I could show you.
No i pozdejmowane to wapno. Jakimś cudem się, kurde, udało. Jadę już na załadunek na KGHM-a, ale no to troszeczkę tutaj wojewódzka droga jest taka se. I powoli, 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 powoli dojedziemy do celu. Jeszcze mi zostało 80 km na KGHM, na Orski. Ale jak tam zajadę, no to trafię akurat w godzinną przerwę. Więc siłą rzeczy chyba będzie trzeba poczekać sobie tam do 15 coś. Tam chyba 15:30 kończy się tam ta przerwa.
No chyba że przyjadę no, za jakie półtorej godziny, no to <clears throat> się wyrobię, no to jeszcze wjechać wjadę, ale później już chyba nie wyjadę, będę musiał też stać. No bo takie mają tam zasady, że od 14:30 do 15:30 zakaz jest ruchu ciężarówek i ani dokumentów nie wydadzą, ani żadna ciężarówka nie będzie mogła się ruszyć nawet. Zobaczymy, zobaczymy. Jak dojedziemy, zobaczymy, która godzina. No i jestem już na KGHM-ie. Spitalam, kurde, po dokumenty, to może chociaż się uda jeszcze chociaż <clears throat> zarzucić towar. Na spokojnie sobie pospinać. No, a później godzinę trzeba będzie czekać. Dobra, lecę. No i załadowany w KGHM-ie. 15:40. Czmychamy do domu. Jak może gdzieś koło jakiejś tam 10, po 10 wieczorem będziemy w domu. Będę w domu. Na tą chwilę jadę sobie spokojnie. Zobaczymy, jak tam dalej droga. Czy coś się tam zdarzyło, czy nie zdarzyło. No, potrzebuję tak z 6,5 godziny, żeby dojechać na bazę, żeby zostawić na nockę samochód, więc no, może to będzie po 22. No jeszcze pauzę by trzeba byłoby gdzieś po drodze zrobić. Więc na spokojnie. A jutro się dowiemy, co będziemy tam ładować z tego Parczewa. Dobra. To na tą chwilę trzymajcie się. No i oglądajcie dalej. Do później w sumie. Witajcie, witajcie. W kolejnym dniu drogi na Parczew, 11:25. Wyjechałem z bazy. Rano jeszcze chłopaki zrobili szybki serwis na warsztacie. Klocki na koniu się skończyły. Wczoraj jak wracałem, to już zauważyłem, że objawy kończących się klocków, więc dzisiaj <clears throat> rano szybko rachu ciachu wymienili i pędzimy dalej, możemy hamować.
A teraz zjeżdżamy na kawusie na Orlena. Obowiązkowo. Kawa i hot dog, pakiet trackera. I tu już mamy po prawej stronie Orlena. Więc sobie zjedziemy. Wrzucimy coś na ząb. I pyk, i cyk. I załadowałem w Parczewie. Jak widać, tu zima nie odpuszcza. Jedziemy. Źle nie jest, 17:30. Ja już, ach, kurde, ale skaczę. Jestem już załadowany. I czmychamy znowu do domu. Czołem załoga dnia kolejnego. Dobra, zapinam te pasy, daj spokój. 8 rano, jedziemy do Zgierza. Ale na drodze jest szklanka. Wczoraj padał taki mokry śnieg, było w okolicach zera. W nocy to przyłapało i teraz jest -2. Jest ciekawie.
Ale powolutku, powolutku damy radę. Jedź. I rozładowany. Szybko, sprawnie poszło, pusto, nikogo nie było. Rachu, ciachu i postrachu. Jedziemy już na załadunek. Mamy troszeczkę do przejechania. Ponad stóweczkę na załadunek, jedziemy po płytki. Na jutro do Środy Śląskiej. Na jutro do Środy Śląskiej. No i później pewnie jakiś powrót już będzie od razu. No i jak widzicie, dotarłem na miejsce. Czekam teraz na wezwanie. Zarejestrowałem się, dostałem numerek 66. No i na radiu, to na CB Radio będę wołać numerkami, co magazyn zadecyduje, kto ma teraz wjeżdżać, to będą numerkiem wołać. Teraz mają zmianę od 13:30 do 14:30. Jedna zmiana kończy, druga zaczyna, więc czekamy sobie cierpliwie. Samochodów trochę na parkingu jest.
Poobstawiane. Mają 16 jeszcze numer, 25, 66, ale to tam numerami chyba nie. Miejmy nadzieję, że w miarę załadują. A jak będą długo stać, to znowu nocka w domu. Siedźmy cierpliwie. Ogarnąłem trochę sobie w kabinie. I zaraz prostuję nóżki. Więc do zobaczenia później. I w końcu załadowałem. I wyjeżdżamy z Kaolinu. I jeszcze gdzieś na tą Rudę Śląską dojedziemy. A jutro rano sobie zrzucimy i będziemy czekać cierpliwie, jaki będziemy mieć powrót, bo na razie nie mamy. Zimno. Oj, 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 oj. Здравствуйте, ребята! Piątek, piąteczek, piątuniu. Ustawimy was troszeczkę. I już mówię, jak jest. Stanąłem sobie na mopie, na Woźnikach. Wyspałem się.
I jadę dalej. Tak jest. Jeszcze mam 25 km <clears throat> do tej hurtowni, do Rudy. Tam zrzucam. No i czekam cierpliwie na co dalej, bo wczoraj dostałem informację, że nic, nigdzie nie byłem wpisany na żaden załadunek, czyli dzisiaj będą szukać, no. I tu teraz jadę sobie odcinkiem, na którym nie wolno pić kawy, ani innych napojów w kubeczku. O Jezu. O Jezu, bo to takie te hopki są na jedynce, że głowę urywa. I wszelka kawa się wylewa. Zobaczymy, co to nasze zacne grono spedycyjne uszykuje mi na dzisiejszy dzień. Więc lecim dalej na rozładunek. Tak patrzyłem tam tak na mapie, na widok. No to w miarę fajnie tam się wjeżdża, szybko to jest przy średnicówce. I jak opinię czytałem, no to też mówię, tam napisało, że było napisane, że szybkie rozładunki. Pojedziemy, zobaczymy. A tymczasem borem lasem zostańcie ze mną. Trzymajcie się, cześć. I prawie na miejscu. Chwila, moment. I będziemy na miejscu. I tam musimy jechać. Nie tu, tylko tam. Ulica Pawła. O kurde. No będzie ciekawie. Dawaj czerwony. Jedzie. Źle nie było. O kurde, to spora hurtownia, ojej. Kontakt w sprawie rozładunku, kanał 25. La, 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 la.
Jedziem, jedziem. Deszczyk pada. O kurde, ale tu przyciemniłem sobie. O, teraz będzie lepiej. Deszczyk sobie kropi. 3,5 stopnia na plusie. Jedziemy po Velveta do Olkusza. Tam sobie srajtaśmę załadujemy. Na poniedziałek do... Zaraz, zaraz, bo... Smętowo-Graniczne. Smętowo-Graniczne. O, gdzieś tam Kujawsko-Pomorskie. Tak. Jak patrzyłem, to tam przed Grudziądzem gdzieś. No właśnie. Będzie dobrze. Grunt, że jedziemy, tylko tam, żeby mnie kurde jakoś załadowali. To będzie git malina. No i już prawie jesteśmy na załadunku. Tym razem w Olkuszu. Nie w Kluczach. Będziemy tutaj ładować. No i zaraz zobaczymy. Są jakieś samochody, czy nie ma, czy będą ładować, czy nie będą. Zaraz wszystko się okaże. Dobra, buciki można już zmienić. Oj, oj. Oj, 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 weszła noga. I już skręcamy. O! O! Takie rzeczy. Takie rzeczy. Tu się dzieją. Remonty, remonty, jakieś kosteczki. Fiu, fiu, fiu. Pożyjemy, zobaczymy.
Już idziemy. No i jak widać, moi drodzy, już wracam. Załadowany. <clears throat> Przepraszam, bardzo szybko. Ekspresowo poszło. Co cieszy przy piątku. To już dojeżdżam do Radomska, do portu Radomsko i załadowałem ten papier do gdzieś w okolice Grudziądza tam. Tamte tereny, dobrze mówię? No można tak powiedzieć. No dobra, na netto na poniedziałek od 6 do 13 rozładunek. Miejscowość Smętowo-Graniczne, Kopytkowo 46. Kopytkowo 46. No dobra, no zobaczymy. No myślę, że tam pojawimy się gdzieś 9, 10 i nie będzie źle. No i z tego miejsca chciałbym ponownie podziękować za kolejny tydzień, że byliście, oglądaliście. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jakiegoś komentarza. Kto nowo oglądał, nie subskrybujący, niech zasubskrybuje kanał. To będzie znak i motywacja do dalszej pracy, udoskonalania tych filmików. A na tą chwilę trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w poniedziałek.